Jak moje włosy bardzo ch**e?
Nie, super. Zapytajmy widzów.
Czy to już jest ten moment, kiedy Włodek da już spokój, zetnij te włosy, czy jeszcze, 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 bo ten okres przejściowy jest najgorszy, nie? Czyli ten zapuszczanie. A jak już będę miał taką ogromną fryzurę, większą niż ja, to wszyscy powiedzą, że dokładnie tak powinien zawsze wyglądać.
No.
Co jest z tym jeżem?
Drapie.
To nie my. Ja spałem dzisiaj u Karola.
I drapał?
Gość drapie, no po prostu no, 5 rano gość drapie.
No drapie.
Ale co on chce tym uzyskać?
No on się chce przekopać. To jest taki jeż Shawshank Redemption. On po prostu się, on zobacz, za 10 lat on kuźwa przejdzie przez tą klatkę i wszyscy się wtedy zdziwimy.
Tak? Wiesz co, nie wiem, czy ten jeż nie będzie nam przeszkadzał dzisiaj.
Trudno, to jest jeż. Jeż jest u siebie, może drapać.
A gdzie jest umowa wynajmu jeża?
Jeż płaci czynsz? Nie.
Nie płaci czynszu.
Oczywiście, że płaci.
W czym?
No jak?
W żołędziach.
Na trzy się dzielimy.
Wiesz, nie wiem jak to powiedzieć, ale termin zawsze jest 10. Czy ty tego nie pamiętasz? Jest 13.
A jeż.
Jak jedziecie na wakacje, nie jedźcie nigdy do Rzymu, dobra? A jak już będziecie nawet w tym Rzymie, bo nie słuchacie naszych rad, bo oczywiście nikt nigdy nas nie słucha, potem wszyscy płaczą, to jak już będziecie w tym Rzymie, to nie idźcie do baru Il Cafe, dlatego że ceny tam są tak horrendalnie wysokie, nawet na tak...
Drogie miasto, jakim jest Rzym. Czekaj, jak go spróbujemy trochę smyrnąć, to możemy przejść. No i co? No co ty robisz?
Kopię do Chin.
Przekopiesz się pewnego dnia, zobacz.
Bo jeże jak są złe, to tak fuczą. No i w tym Rzymie jest bar Il Cafe, który serwuje lody za 13 euro. Za porcję?
Za porcję lodów, tak.
A 13 euro? Jest para Amerykanów, która zapłaciła i dostała rachunek. Jest 42 euro. Bo to zadzwonili na policję, bo myśleli, że są oszukiwani w tej chwili.
Trzy porcje lodów i butelkę wody, tak.
I policja, proszę przyjedź na Facebooka, bo zapłaciliśmy przed chwilą 42 euro za 3 porcje lodów i jedną wodę.
No i nic dziwnego, że oni się tak oburzyli, ponieważ to faktycznie jest dosyć wysoka cena. Czyli musieli za to zapłacić, ale postanowili, że faktycznie się zemszczą, znaczy zemszczą. Przyjadą z tą policją do baru Il Cafe.
Tak.
Przyjechali następnego dnia, a w tym momencie barman Serrano pokazał takie...
Co to jest Serrano?
To już brzmi na imię Serrano. Jakkolwiek powiesz, jak zrobisz tak, to już brzmi po włosku. Coś tam z obsługi pokazał im menu i tam pięknie stało, iż lody tyle właśnie kosztują.
Tak. Tak. I ta para Amerykanów musiała obejść się smakiem, dosłownie, bo policja...
Nie, dlaczego? Zjedli te lody przecież.
Myślisz?
Myślę, że nie odkrywam tutaj absolutnie żadnej niesamowitej wiadomości, jeżeli się domyślicie, że w różnych kurortach i miejscowościach często odwiedzanych przez turystów sprzedawcy tną jak tylko się da.
No ale Rzym to Rzym, to żadna miejscowość turystyczna, Rzym to Rzym, to tak jak Warszawa.
Rzym ma swoje centrum biznesowe, które jest nie tam, gdzie Stare Miasto.
No wiem, że... No. No tak jak Kraków, na rynku też mało kto z lokalsów przebywa.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Kraków jest idealnie, bo naprawdę, jeżeli ktoś mieszka w Krakowie, to kuźwa, no nie chodzi na rynek.
I jest właśnie tak, że jak mieszkasz w Polsce, to chcąc wyjechać gdzieś na wakacje, to najlepiej nie jechać tam, gdzie jest euro. Bo jak jest euro, to masz wtedy pewność, że każdy wydany pieniądz będzie cię bolał. Byłem W Belgii byłem jakoś rok temu i kupiłem sobie hamburgera. Za tego hamburgera zapłaciłem 15 euro. I za 15 euro to jest 60 zł za hamburgera.
No.
I mean, what the fuck.
A to właśnie dlatego ja absolutnie neguję wakacje w Europie.
Weź sobie Odrę i daj linię w dół i masz masę krajów jeszcze. Masz Czechy, Węgry naprawdę polecam. Hajduszo Boszlo, super.
Naprawdę, bo my spotkaliśmy Radka, jak już wrócił, był mega opalony i pytałem, czy faktycznie te bąbelki opływały jego jądra.
No.
Mówił tak. Ostatnio, odnośnie wyjazdów, spotkałem znajomego, który organizuje takie wyjazdy.
No.
I one są rewelacyjne i bardzo mi się spodobała idea. Jedzie się autokarami bardzo dużą grupą, taką kilkaset nawet osób.
To dużo autokarów.
Jedziesz do miejscowości w różnych państwach, gdzieś na południu, no oczywiście Grecja, Portugalia, Hiszpania.
Mhm.
To jest tak, że nie jedziesz z biurem podróży, jedziesz z tą firmą, ale to nie jest biuro podróży. Czyli nie masz takiej chamskiej, wiesz, i taki, jesteś kuźwa w tym swoim all inclusive, tylko jedziesz do jakiejś miejscowości bardzo małej.
Ale ty mówisz... Tak, słyszałem to, że jedziesz do bardzo małej miejscowości i tej miejscowości normalnie mieszka 10 osób, a jak wy przyjeżdżacie, to zapełniacie wszystko.
Tak. Tak, nie ma? Dokładnie tak. I ponoć, wiesz, jeżeli masz klimat śródziemnomorski i te domy nie niszczeją, tak naprawdę wystarczy, że po sezonie po prostu zamykasz okiennicę i ten dom stoi przez resztę roku.
Ale to gdzie mieszkacie? No. Mhm.
I naprawdę jak on mi to przedstawiał, to jest mega totalna zajawka, która jest po pierwsze tania, po drugie jest bardzo fun, bardzo odmładzająca, zero jakiegoś posh, nadęcia, kuźwa, wiesz, São Paulo, kuźwa, Monaco, Cannes. Taka idea jest bardzo spoko.
No, jakby...
Jeszcze, oczywiście ona zahacza trochę o studenckie życie, ale myślę, że to jest tylko kwestia podejścia.
Mhm. Mhm. Ostatni gwizdek.
Możecie jeszcze dosłownie teraz przysłać wasz ulubiony moment z lekkostronniczych odcinków, niemal 900, ponieważ dzisiaj jest 899, jutro 900, żebyśmy jeszcze domontowali ostatnim takim ruchem na timeline'ie Final Cut'a ten ostatni klipik, żeby było idealnie, jutro 900 odcinek.
Rzutem na taśmę. Tak. Ostatni moment. Tak. To jest ostatnie 10 sekund. Słuchajcie, wysyłajcie, wysyłajcie swoje fragmenty na Kasia @lekkostronniczy TV. 4, 3, 2, 1 i zamykamy linię, są zamknięte, już nie możecie do nas zadzwonić. Pamiętajcie, że gdybyście się mieli jednak do nas zadzwonić, to dzwońcie cały czas na 0700 722 334.
Na linii oczywiście czeka Robert Pasut, a wy jesteście lekko stronniczy.
Jesteście lekko stronniczy, a już jutro będziecie lekko stronniczy po raz 900.